Mowę. A ponieważ są sparaliżowani, nie mogą w żaden sposób zakomunikować, że oni tę mowę rozumieją, więc można powiedzieć, że do tej pory uważano, że oni są tej świadomości zupełnie pozbawieni. Jego wniosek jest taki, że utożsamianie świadomości z racjonalną ekspresją w zachowaniu się nie ma już dłużej racji bytu. Czyli pacjenci, którzy leżą bez ruchu, bez żadnej reakcji, mogą rozumieć ludzką mowę, chociaż sprawiają wrażenie zupełnie odwrotne. Taki jest jego wniosek z tych badań. I krótko mówiąc, te stany mentalne wskazują nie tylko na rozumienie świadomości ludzkiej mowy, ale na jakiś stopień świadomości, chociaż on to pozostawia na boku jako autor tych prac. Nie wypowiada się bardzo mocno w tym kierunku. Natomiast istotną rzeczą w ogóle, jeśli chodzi o terapię śpiączki, jest kontrola ciśnienia śródczaszkowego, prawda? Intracranial pressure po angielsku. I jeśli monitoruje się prawidłowo to ciśnienie śródczaszkowe, no to wyleczenia wzrastają z 40% ciężkich uszkodzeń mózgu do praktycznie 60%, jak tu widzimy. Tak podawał Patel w 2002 roku i współpracownicy i wnioskował, że należy instalować czujnik ciśnienia śródczaszkowego, podczas gdy w tamtym czasie, w 2002 roku, tylko połowa chorych w krajach Europy ówczesnej, jeszcze przed akcesją na przykład Polski, miała instalowany ten czujnik ciśnienia śródczaszkowego. Teraz jest pewnie lepiej tam, natomiast u nas jest znacznie gorzej teraz, po tylu latach. Według opinii profesora Talara, jeśli chodzi o chorych, którzy trafiają obecnie do jego ośrodka, to gdzieś około 1 do 3% chorych w Polsce ma instalowany czujnik ciśnienia śródczaszkowego, który powinien być instalowany praktycznie wszystkim. On wygląda w ten sposób, prawda, i mierzymy ciśnienie śródczaszkowe i możemy wiedzieć, co naprawdę z chorym się dzieje, z jego mózgiem. Jest tutaj prototyp urządzenia, które profesor Frydrychowski opracował na Uniwersytecie Medycznym w Gdańsku i to ma być czujnik do mierzenia nieinwazyjną metodą też ciśnienia śródczaszkowego. Są różne podejścia oczywiście do leczenia chorych w śpiączce, ale w wielu krajach są procedury opracowane. U nas de facto procedur nie ma, jeśli chodzi o leczenie w śpiączce. W ogóle procedury nie istnieją w takim sensie, jak istnieją w Stanach Zjednoczonych, gdzie mają pewną jakby pewien wymóg prawny z tym związany.
I oczywiście na początku jest intubacja, wentylacja, analgezja, sedacja i tak dalej. Ułożenie chorego nieco do góry, prawda? Drenaż komorowy, podanie mannitolu. Ale na piątym poziomie, jeśli to wszystko zawiodło, wkracza hipotermia terapeutyczna. To jest zachodnia Virginia, to nie jest nawet stan New Jersey czy Kalifornia, a jednak wymaga tego jako procedury rutynowej. W Polsce nie stosowano w ogóle praktycznie, jeśli chodzi o przypadki uszkodzenia mózgu. No i jeśli nie pomaga nawet hipotermia, to chyba się rzadko zdarza, no to ewentualnie kraniektomia, czyli chirurgiczna dekompresja. No i tutaj na końcu śpiączka farmakologiczna, barbiturowa, która jest bardzo obecnie krytykowana i uważa się, że ona może przynieść więcej szkody niż pożytku. U nas jednak jest stosowana. I ona była stosowana oczywiście wszędzie, ale teraz jest poddawana krytyce raczej. W każdym razie problem jest taki, że hipotermia i kraniektomia są w Polsce albo niestosowane, albo bardzo rzadko stosowane. Kraniektomia kiedyś była dużo częściej stosowana niż teraz. Teraz bardzo często rodziny chorych w śpiączce nie mogą się doprosić, żeby wykonać kraniektomię, a lekarze odpowiadają, że nie przewidują procedury, czy też zwyczaje, czy też w każdym razie utarty sposób działania tam, gdzie oni pracują, tego w ogóle nie przewiduje. I można powiedzieć, że tutaj jest cytat z wypowiedzi ministra zdrowia, który opisuje, że no, jeśli dochodzi do wzrostu ciśnienia wewnątrzczaszkowego, powyżej wartości średniego ciśnienia tętniczego, dochodzi do zatrzymania przepływu krwi i że to zjawisko jest nieodwracalne i prowadzi do śmierci mózgu. Ono tymczasem jest odwracalne, jeżeli zastosujemy, znaczy można do niego w ogóle nie dopuścić, jeżeli zastosujemy hipotermię i kraniektomię, prawda, w ostateczności. A tutaj jest jak gdyby takie stanowisko, jakbyśmy tego nie wiedzieli o tym, że takie metody istnieją i nie zalecali ich w Polsce z niewiadomych przyczyn. Więc to jest rodzaj jakiegoś nihilizmu terapeutycznego. Róbmy jak najmniej, no i patrzmy, jak się chory pogarsza. Niestety. To tak brzmi w każdym razie. I to jest dziwne.
No i takie przypadki mamy w Polsce, to już nie będziemy wchodzili. To jest w każdym razie wynik badania diagnostycznego, który dotarł do profesora Talara. No i widzimy obrzęk mózgu u dziecka, bardzo duży. Doszło do rozejścia się szwów, czaszki. I można jedno powiedzieć, że dopuszczono właśnie do takiego stanu, chociaż przecież można byłoby zastosować hipotermię czy kraniektomię. Nie zrobiono tego i dziecko skazano na śmierć. W przypadku tego Szymonka znanego w Warszawie też doszło do rozejścia się szwów. Też nie opanowano obrzęku mózgu i też nie zastosowano tych metod, które można by zastosować. Jest pytanie, czy to jest celowe zaniechanie, bo tak wygląda i dlaczego się tak to dzieje. <clears throat> Właśnie te wszystkie cytaty wskazują, że to jest opisywanie tego, tak jakby lekarz musiał być bierny wobec tej sytuacji. Nie musi być bierny i może działać. I tutaj Talar mówi, jak wygląda odpowiedzialność lekarzy za zdrowie chorych. Jeżeli pozwolili sobie na zachowanie bierności wobec chorych, w tym wymagających bezwzględnego odbarczenia mózgu lub koniecznego leczenia. Jak można było też stosować wobec tych chorych wielodniową, ciągłą, głęboką sedację kilkoma lekami na czele z tiopentalem, który powoduje dalsze uszkodzenie mózgu, jeżeli się je stosuje te leki bardzo długo. I prócz tego symuluje śmierć mózgową, ponieważ sam ten lek u każdego z nas wywołałby arefleksję, czyli brak odruchów i głęboką śpiączkę. <clears throat> Dlaczego bardzo często, gdy właśnie rodziny proszą o kraniektomię, mówi się za późno, aby chorego operować? To są przypadki bardzo liczne, które opisuje profesor w swojej książce najnowszej Śpiączka mózgowa. Ona też jest w sprzedaży internetowej. Natomiast na świecie te metody są stosowane i wracając do wyników, one są też bardzo dobre. Na przykład Lehigh, prawda, ze Stanów Zjednoczonych podaje, że w ich ośrodku też ludzie z ciężkim uszkodzeniem pnia mózgu mieli mniej więcej 60%, prawie no, 58,2% przeżyć i dobrych wyników leczenia. Przy czym chodzi o wynik 3 w skali Glasgow, czyli najniższy z możliwych.
3 lub 4, prawda? I tylko u osób, które wiek przekraczał 65 lat, te wyniki były gorsze, no wiadomo, z racji wieku. Czyli osoby, które mają bardzo zły wynik w skali Glasgow, są tam leczone z dobrymi wynikami. A u nas czasami się, albo w Wikipedii bywają takie definicje, że wynik 3 lub 4 w skali Glasgow oznacza śmierć pacjenta. A tam nie, tam się leczy 60% wyleczeń. No i Lea tutaj doradza, energiczna terapia jest wskazana w stosunku do pacjentów, którzy pojawiają się na oddziałach intensywnej terapii z wynikiem skali Glasgow 3. Taka jest konkluzja. Talar też podkreśla oczywiście, że należy dążyć do jak najszybszego rozpoczęcia rehabilitacji poprzez stymulowanie układu nerwowego chorego już wtedy, gdy jest on w śpiączce, pod warunkiem, że jest on stabilny. Czyli nie rezygnować i leczyć chorego. Już wspomniałem o tym uogólnionym półcieniu niedokrwiennym, ale wspomniałem krótko, chciałbym na chwilę jeszcze do tego wrócić. W przebiegu obrzęku mózgu wytwarza się takie błędne koło, że mózg obrzęka, zmniejsza się przepływ krwi przez mózg, co powoduje dalsze obrzękanie mózgu, ale w ciągu pierwszych dwóch dób, czyli 48 godzin, sytuację można jeszcze opanować. Utrata czynności synaptycznej, w tym odruchów z pnia mózgu, zanika właśnie, gdy przepływ krwi spadnie poniżej 35 ml na 100 gramów na minutę. Mniej więcej, to oczywiście nie można mówić co do jednego mililitra. Natomiast czynność podwzgórza i przysadki utrzymuje się w przedziale do 15 ml, gdy jeszcze spada dużo dłużej ten przepływ krwi przez mózg. Te struktury podkorowe jeszcze są aktywne, nie tylko żywe, ale i aktywne. I cały mózg jeszcze jest w stanie odwracalnym. Dopiero gdy przepływ krwi przez mózg spadnie poniżej 15, a nawet 10 ml na 100 gramów na minutę, zaczyna się zjawisko nekrozy. Oczywiście też po jakimś czasie. Właśnie ta czynność neurologiczna jest możliwa do odzyskania, więc chory wygląda, że utracił wszystkie czynności i niekiedy bywa to nazywane nieodwracalną utratą. I Coimbra podkreśla, że to nie jest prawda, że to jest nieodwracalna utrata, ponieważ półcień niedokrwienny może ustąpić, jeśli przywrócimy normalne krążenie, jeśli to zrobimy w ciągu pierwszych 48 godzin.
Na schemacie to tak wygląda, że przepływ krwi spada, tu jest u pewnego chorego i dopiero gdy będzie na tym najniższym poziomie poniżej 15 ml na 100 gramów na minutę, dojdzie do martwicy. Trwa to dość długo, to widzimy, że to jest prawie 2 doby już tutaj są. Natomiast jeżeli wykonamy badanie bezdechu, które jest wymagane, bardzo wymagane w celu stwierdzenia śmierci pnia mózgu również w Polsce, to jest wyłączenie respiratora na 10 minut, powoduje to na ogół załamanie krążenia w mózgu pacjenta i szybką martwicę. Jest to uszkodzenie mózgu u człowieka, który już ma uszkodzony mózg, zanim stwierdzono u niego zgon, a więc u człowieka, który ma status prawny pacjenta. Jest to badanie, które nie może przynieść żadnej korzyści choremu, jest robione pomimo tego, że jest groźne dla zdrowia i życia pacjenta. Na całym świecie się krytykuje to badanie. Jest ono w Polsce w tej formie szerokiej, znaczy długiej, znaczy krótko mówiąc trwa 10 minut, w niektórych krajach trwa 5. Zawsze ono uszkadza dodatkowo. I pytany kiedyś na kongresie lekarskim profesor Ciswań ze Stanów Zjednoczonych, wielki autorytet, jeśli chodzi o te kryteria, przyznał, że tu o to chodzi, robimy to badanie po to, aby ten mózg dodatkowo uszkodzić. Dlaczego? Bo gdyby dawca narządów zaczął oddychać na sali operacyjnej podczas pobierania narządów, byłaby to katastrofa. To jest cytat z tego człowieka. Raz to powiedział wprost, o co tu właściwie chodzi. Więc musimy dodatkowo uszkodzić, aby nie zaczął oddychać dawca podczas pobierania narządów. Niemniej jednak takie fakty są opisane i w moich pracach zacytowałem autorów. Van Norman na przykład opisała takie przypadki, że chory zaczął oddychać wtedy, gdy już pobierano mu narządy i była konsternacja, bo anestezjolog uważał, że chory żyje, inni uważali, że nie żyje i była, prawda, wielka kłótnia i tak dalej, i tak dalej. No, ale wątroby usunięto i chory zginął. Biorca zresztą też zginął wtedy akurat. <clears throat> Czyli badanie bezdechu według Cisfena, jak to przyznał, ma na celu dalsze uszkodzenie mózgu u chorego, który jeszcze ma status pacjenta, a nie żadnych zwłok, ma status obywatela, któremu się należy jak najlepsza opieka, a nie dalsze celowe uszkadzanie mózgu. Jak wspomnieliśmy, ten komitet harwardzki właśnie po raz pierwszy mówił o nieodwracalnej śpiączce i zaproponował nowe kryteria śmierci.
Przy czym sam Beecher, szef Komitetu Harvardzkiego, w 1971 roku tak się wypowiedział, że no, trzeba było wybrać jakiś ten poziom, którym wyłączenie się pewnych czynności mózgu można by uznać za śmierć człowieka. Chodzi o to, żeby mózg był martwy albo wydawał się martwy, ale użyteczność innych narządów była nadal obecna. Czyli pokazał, że to jest konwencja, że to jest coś wymyślonego na potrzeby transplantologii. Wtedy jeszcze w 1971 roku tak otwarcie mówiono. Potem to uległo zmianie. W samym raporcie nie ukrywano, że chodzi o to, żeby opróżnić sale, na których są chorzy w śpiączkach czy w stanie wegetatywnym i żeby też wykorzystać ich narządy i żeby uniknąć kontrowersji przy pobieraniu tych narządów. Więc trzeba uznać tych chorych za zmarłych. I to jest wprost napisane w dokumencie, w raporcie harwardzkim. Margaret Locke badała to zagadnienie w swoim długim artykule na ten temat napisała, że trzeba było wynaleźć nowy rodzaj śmierci, ponieważ potrzeba była narządów. Zresztą ona rozmawiała z lekarzami, z transplantologami i na 30 transplantologów tylko 5 czy 6 chciało być dawcami, a większość nie chciała być dawcami. Podawali różne powody. <clears throat> Jeśli chodzi o to kryteria, możemy krótko powiedzieć, że nasze rozumienie śmierci wiąże się ze znaczeniem biologicznej śmierci. My za śmierć w języku potocznym uważamy, we wszystkich kulturach tak było, śmierć ludzkiego organizmu po prostu. I w tym sensie śmierć jest ponadgatunkowa, obejmuje też i zwierzęta, w jakimś sensie też rośliny, prawda, że giną jako organizmy żywe. Podczas gdy te nowe kryteria obowiązują tylko wobec ludzi. I nie sprowadzają się przede wszystkim do śmierci biologicznej, albo przynajmniej usiłują, jeśli można inaczej nawet powiedzieć, wobec takiego faktu, że to ciało ewidentnie wygląda na ciało żywe, więc trzeba było wymyślić jakieś argumenty, że jednak jest to ciało martwe, prawda? <clears throat> I dlatego w 1981 roku pojawił się raport Komisji Prezydenckiej, który uznał, że wbrew różnym zarzutom co do tych kryteriów śmierci, to jest prawdziwa śmierć, ponieważ Ci ludzie, chociaż wyglądają, że żyją, bo bije ich serce, są w śpiączce, nie mają odruchów z pnia mózgu i nie mogą samodzielnie oddychać, to jednak to jest martwe ciało, to jest tylko zbiór tkanek i narządów, a ten fakt, że to jest de facto, że to są zwłoki z bijącym sercem, jest maskowany przez stosowanie urządzeń wspomagających. I taka powstała doktryna, że mózg jest centralnym integratorem, jeśli wyłączy się jego funkcję, to wtedy nie można mówić o istnieniu człowieka jako zintegrowanego organizmu, czyli następuje śmierć. I stąd pojawiła się właśnie ta teoria, że mózg jest centralnym integratorem i jego uszkodzenie powoduje śmierć człowieka. I po tej linii idzie też uzasadnienie w polskich dokumentach. Chodzi o to, że mówi się o tym, że są to zwłoki i że to ma być śmierć biologiczna. Niemniej jednak są różnice znaczne w kryteriach, w samych, jeśli chodzi o kryteria diagnostyczne. W niektórych krajach mówi się o śmierci całego mózgu i trzeba stosować badanie EEG, a w innych krajach nie. Do tych krajów, które z tego zrezygnowały, należą Wielka Brytania i Polska. Zastosowały kryteria, które najpierw pojawiły się w stanie Minnesota w Stanach Zjednoczonych. Zaproponowano tam definicję śmierci człowieka jako śmierci pnia mózgu, a potem po prostu ustania czynności pnia mózgu, które również utożsamiono bez uzasadnienia, prawda? Bo co innego jest tak naprawdę zniszczenie martwica jakiegoś narządu, czy części mózgu na przykład, a co innego ustanie jego czynności. To zostało utożsamione również bez podania uzasadnienia. W Polsce załącznik do obwieszczenia ministra zdrowia z dnia 17 lipca 2007 roku mówi o tym, że badania w kierunku stwierdzenia śmierci pnia mózgu mają wykazać nieobecność odruchów pniowych i trwały bezdech. Postępowanie jest dwuetapowe. Na początku następuje wysunięcie podejrzenia śmierci pnia mózgu, a potem wykonanie badań potwierdzających śmierć pnia mózgu. I oczywiście spełnienie etapu pierwszego powoduje przejście do etapu drugiego.
I żeby wysunąć podejrzenie śmierci pnia mózgu, to musimy stwierdzić, że chory jest w śpiączce, jest sztucznie wentylowany, znamy przyczynę śpiączki, wykazano strukturalne uszkodzenie mózgu. Uszkodzenie mózgu jest nieodwracalne wobec wyczerpania możliwości terapeutycznych upływu czasu. I właśnie to jest ten problem nieodwracalności. Dlatego, że jeśli się prawidłowo nie leczy obrzęku mózgu, to po jakimś czasie się robi zjawisko nieodwracalne. A jeśli się prawidłowo leczy, to się odwraca. To znaczy to po prostu nie dochodzi w ogóle do zmian nieodwracalnych. Także chodzi o to, że to jest tutaj grząski grunt, ponieważ przy braku takiego podejścia jak w tych ośrodkach na zachodzie, przy braku stosowania u tych chorych diagnostyki ciśnienia śródczaszkowego prawidłowej, rzeczywiście może dojść do, po jakimś czasie, oczywiście to nie od razu, to następuje po wielu jednak godzinach, w których można działać, do takich uszkodzeń. Oczywiście są też wykluczenia. Nie wolno u chorych, u których doszło do zatrucia narkotykami, czy neuroleptykami, czy środkami nasennymi, czy usypiającymi, czy zwiotczającymi, stwierdzać śmierci pnia mózgu. Teraz tak samo u pacjentów wychłodzonych nie możemy stwierdzać, u pacjentów z zaburzeniami metabolicznymi i endokrynologicznymi, drgawkami i prężeniami i u noworodków poniżej 7 dnia życia. Problemem jest to, że nigdzie nie ma w Europie podanych jasnych kryteriów, jak długo lekarz ma czekać, aby wypłukały się zastosowane środki nasenne, usypiające i zwiotczające, w tym sedacyjne, w tym na przykład tiopental, ażeby stwierdzić, że to nie z powodu działania tych środków chory nie ma odruchów, tylko z tego powodu, że rzeczywiście ten chory ma uszkodzony mózg już w tej chwili tak mocno. Bo jeśli się nie poczeka odpowiednio długo, no to te objawy mogą być efektem zastosowania właśnie tych środków. I problem jest taki, że nigdzie nie ma tutaj bardzo jasnych, przejrzystych kryteriów, nawet w Wielkiej Brytanii, bo ten problem był tam dyskutowany również i czytałem długi artykuł, którego tam później cytowałem na ten temat. Robione to jest w jakimś sensie na oko. A